Do Młodzieżowego Domu Kultury imienia Kornela Martuszyńskiego w Zamościu przychodzi duża grupa dzieci w różnym wieku, bo jest to aż 800 młodych osób. Te osoby są zarówno uczniami liceów, gimnazjum, szkół podstawowych i często przychodzą ze swoimi małymi braciszkami i siostrzyczkami. I doszliśmy do wniosku, że musimy stworzyć taki kącik malucha, czyli miejsce, gdzie dzieci w najmłodszym wieku, 2-3 latki, mogą poczekać na swoich starszych, na swoje starsze siostry lub braci. I dlatego Młodzieżowy Dom Kultury, korzystając z pomocy firmy Meblik i osobiście zaangażowaniu pani Katarzyny Todys, otrzymaliśmy takie meble i stworzyliśmy ten oto wspaniały kącik. Bardzo dziękuję firmie Meblik i zachęcam inne placówki edukacyjno-wychowawcze w naszym mieście do stworzenia właśnie takich miejsc bezpiecznych i przyjaznych maluchom.